No dobrze, moi mili, odwiedziliśmy Wędkowice. Ech, jak możecie zobaczyć na filmie, widać, że ludzie tam przychodzą, zostawiają lampki i dary dla duchów przodków. Ja nigdy nie, jakby nie podważam e, tego, co robią ludzie w kwestii i w wymiarze duchowym. Jeśli komuś sprawia to, mm, jeśli komuś przynosi to jakieś wymierne korzyści w wymiarze duchowym, w wymiarze religijnym, to niech tak będzie. Przecież e, nikt nikomu tym krzywdy nie robi. Myślę, że dbanie o swoje korzenie jest bardzo mocno w ludzkiej naturze kształtowane. Dla jednych będzie to śmieszne, dla innych dziwne, a dla kolejnych bardzo ważne, podobnie jak dla chrześcijan na przykład święto zmarłych. Także ja tego w ogóle nie podważam, nie komentuję. Raczej cieszę się, że mm, jest różnorodność, jeśli chodzi o, o ten wymiar religijny i że nie zostały zapomniane e, nasze, znaczy, i że choć cieszę się, że choć w małym stopniu wciąż ktoś pamięta o starych żalnikach, jak to się tu mówi lokalnie prasłowiem. Pogoda jest naprawdę piękna. Dużo motocyklistów. Ten rejon jest bardzo fajny e, do jeżdżenia. Zaraz ktoś się wybrał na wyjazd jakimś starszym pojazdem, fajnym. Lubię takie sprzęty. A my zdążamy e, na przełęcz Tąpadła, która o tej porze roku, tak jak mówiłem, wygląda naprawdę pięknie. O, tu mamy jakiegoś stracha. To chyba już tak halloweenowo. Też ciekawie, też fajnie i barwnie. Tu nigdy nie jeżdżę szybko, ponieważ e, no, żyją tu ludzie. Też nie chciałbym, żeby pod moimi oknami ktoś jeździł po sto dwadzieścia i więcej. No i mamy jesień, proszę Państwa.
Ta droga nie jest może najlepszej jakości, ale jest urokliwa. Mm. No nie, ten zakręt nie przekonuje mnie, szczególnie nawierzchnia. Mam nadzieję, że o, że z czasem to poprawią, bo naprawdę fajnie się tu jeździ, ale nie po dziurach. O, i troszeczkę wilgoci, plac trzyma. A ja muszę ściągnąć blendę. O, okej. Tak, droga dwa na dziesięć, ale walory widokowe osiem na dziesięć. Ojej. Dramat. Już zapomniałem, jak ta droga się kończy. Plackarnią. No ale oto mamy Ślężę z drugiej strony. Również piękną. O, muszę trochę zwolnić, bo jednak niezła plackarnia.
Tak, może w skrócie powiem jeszcze odnośnie nowego kasku, jakie są moje spostrzeżenia. A więc tak, no, ma troszeczkę inną panoramę ym, wizjera niż y, Shark. Tu akurat dałbym minusa, no albo po prostu kwestia przyzwyczajenia. Mm. Jest też drugi minus, e, mianowicie dziwnie wycięta blenda, która wchodzi jakby w pole widzenia e, oka, co sprawia, że no, widzimy, rejestrujemy te krawędzie tej, e, tej, tej blendy. No i to jest trochę uporczywe, jeśli ktoś ma tak jak ja, czyli dość mocno skupia się na tym, co ma przed tymi swoimi oczami i nie jest w stanie tego ignorować. Mm. Z plusów, no to ten kask jest mniejszy, jest lżejszy, to jest odczuwalne. Mm. No a poza tym nie ma się tak naprawdę czego przyczepić. Nie trzeszczy w środku, wyściółka jest fajna, dobrej jakości. Blenda jest też jaśniejsza niż w Sharku. No a to akurat nie robi jakiejś wielkiej różnicy. Myślę, że wręcz przeciwnie, bo dzięki temu, że jest jaśniejsza, to jestem w stanie jeździć do późniejszych e, godzin wieczornych z opuszczoną blendą. A ja lubię jeździć z otwartą szybką, więc dla mnie to ma spore znaczenie. No i cóż, no różnice są, ale tak jak mówiłem, opowiem o tym w specjalnym filmie, w którym będę porównywać obydwa kaski. Ale to tak pokrótce yy, mówię, yy, jak to jest z tym kaskiem. No problemem nie jest już to, że nie można było przypiąć yy, mocowania na kamerę, no bo kupiłem to fajne, uniwersalne i ono, ono się jak najbardziej sprawdza, także jeśli ktoś ma taki sam problem jak ja, to śmiało mogę polecić. Nie kosztuje to jakoś dużo, bo około osiemdziesiąt złotych. No tu mamy trochę lepszej drogi, więc ponagrywam teraz tak zwany pure sound. Po prostu sam dźwięk motocykla. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za podróż, wycieczkę do Wędkowic i poświęcony czas. Zapraszam Was do subskrybowania, polubienia moich filmików i komentowania. No oczywiście w komentarzach obowiązuje kultura, wszelkiej maści trolle i jakieś takie dziwne osoby komentujące w przykry i dziwny, niekulturalny sposób. Nigdy nie ujrzą światła dziennego, te komentarze są kasowane, a za komentarze kulturalne bardzo dziękuję. I cóż, zapraszam również na bloga oraz Facebooka. Dziękuję Wam bardzo. Niech będzie odpalony. Trzymajcie się. Cześć.